Modowanie jest z pewnością jedną z najważniejszych rzeczy, których trzeba się nauczyć, grając w Warframe. W związku z tym dzisiejszym tematem odcinka będą mody oraz modowanie. Ja nazywam się Morvanek i zapraszam do oglądania i subskrybowania. Na samym początku chciałem powiedzieć Wam, że każdy sposób modowania jest dobry, ja zaś przedstawię mój osobisty sposób robienia tego. Korzystał również będę z wiedzy z ostatniego odcinka Warframe Poradnik. Zacznijmy więc od modów, ponieważ wiedza o nich przyda nam się do kolejnego tematu w tym odcinku. Na początek omówimy rodzaje modów. Są to mody brązowe, srebrne, złote, Prime oraz Riven, lecz Rivenami w tym odcinku zajmować się nie będziemy. W takim razie brązowe mody są najczęstsze, srebrne są rzadsze od brązowych, ale częstsze od złotych i złote, które są najrzadszym dropem z przeciwników bądź skrytek. Mody Prime można kupić od Baroka Tira za dukaty i kredyty, a mody Riven mamy szansę zdobyć, wykonując zadania codzienne sortii, a odblokowujemy dostęp do tych zadań, kończąc misję Wewnętrzna Wojna. Możecie się zastanawiać, czy jednego moda możemy używać jednocześnie do broni białej, karabinu i pistoletu. Odpowiedź jest krótka, nie. Mody mają własny rodzaj broni, czy też przedmiotu, do których mogą być tylko i wyłącznie używane. Na przykład mod Gambit pistoletowy możemy używać tylko do pistoletu. Jako takich rodzajów modów broni mamy kilka. Nimi są mody do Warframe, broni głównej, broni białej, pojazdów, Archgun, Archwing, robotyka, bestia, Parazon. Mamy jeszcze aury i postawy, które dodają pojemność na mody na broni bądź Warframe'ie. Ostatnią rzeczą, jaką chciałbym powiedzieć, jest to, że podnosząc rangę modów, podnosimy wartości buffów, które w konsekwencji dają na większą moc.
Operator, the system needs you. Will you begin another mission?
Przejdźmy teraz do modowania. Każdy styl modowania, jak już na samym wstępie mówiłem, jest dobry, ponieważ w Warframe nie ma takiego stricte najlepszego buildu dla danej broni. Build gracza X może być dobry przy, przeciwko Grineer, build gracza Y może być dobry przy, przeciwko Corpus, a build gracza Z może być dobry na Eidolony. Ja pokażę swój sposób modowania broni pod kryta i pod status dla broni głównej. Pod kryta lubię wyposażyć tak zwane dwa mody dziewięćdziesiąt procent, dwa mody dodające multishot, oczywiście gwintowanie, dwa mody dodające obrażenia krytyczne i mod dodający szansę na kryta. Pod status gwintowanie, mody pod multishot, dwa tak zwane mody sześćdziesiąt sześćdziesiąt, dwa mody dziewięćdziesiąt procent i ostatni slot jest to slot własnej predyspozycji, czyli można tam wrzucić cokolwiek, co dusza zapragnie. Jest to mój sposób modowania, możecie mieć inne, jak mówiłem, wszystkie są dobre. Jakbyście mieli pytania dotyczące odcinka czy Warframe'a, piszcie w komentarzach, ja postaram się udzielić odpowiedzi. Ja nazywam się Morvanek i żegnam Was, do zobaczenia w następnym odcinku.
I'm stuck in your space, just my luck. Push me away, you understand. There's nothing left to say. Pull me back, take my hand, call my name, you understand. I wanna stay. 'Cause I don't wanna walk away.